Źródła prawa cywilnego to normy prawne regulujące stosunki cywilnoprawne. Źródłami prawa cywilnego są źródła prawa stanowionego, czyli konstytucja, ustawy, ratyfikowane umowy międzynarodowe, rozporządzenia, a także akty prawa miejscowego. Bardzo istotną rolę odgrywają także zwyczaj, zasady współżycia społecznego, wzorce umowne i orzecznictwo sądowe. Źródła naczelne i odrębne ustawy. Naczelnym źródłem prawa cywilnego jest oczywiście konstytucja, a od razu po konstytucji kodeks cywilny. Kodeks cywilny nie zawiera regulacji kompleksowej, czyli ma odniesienie tylko do początkowych instytucji prawa cywilnego, a obok kodeksu te stosunki cywilnoprawne są regulowane przez ustawy, wśród ustaw między innymi Kodeks rodzinny opiekuńczy, ustawa o własności lokali, ustawa o gospodarce nieruchomościami, ustawa o księgach wieczystych i hipotece, prawo czekowe, prawo wekslowe, prawo przewozowe. Rozporządzenia wykonawcze. Rozporządzenia mogą być wydawane na podstawie delegacji ustanowionej w kodeksie cywilnym, przykładowo określenie wysokości ustawowych odsetek przez Radę Ministrów. Orzecznictwo sądów. Funkcja sądów polega na stosowaniu prawa, czyli na orzekaniu, dokonywaniu wykładni prawa. Ratyfikowane umowy międzynarodowe. Wyrażają one tak zwane standardy ochronne, które mają bezpośrednie zastosowanie w wewnętrznych stosunkach. Wśród tych ustaw powinniśmy wymienić Międzynarodowy Pakt Praw Obywatelskich Politycznych, Europejską Konwencję o Ochronie Praw Człowieka i Podstawowych Wolności, a także Konkordat, który jest, obowiązuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Zasady współżycia społecznego. Zasady współżycia społecznego to wartości powszechnie uznane w kulturze naszego społeczeństwa. Stanowią ono dziedzictwo kultury europejskiej, element tej kultury.